Kamil Stoch, drugi w dzisiejszych kwalifikacjach. Przegrał z kolegą z zespołu, z kolegą z pokoju. No właśnie, z kolegą?
Nie, to nie ja przegrałem, tylko on ze mną wygrał.
Złośliwy taki.
Pozwoliłem mu dzisiaj.
Ale co nie zmienia faktu, że miło, że chyba tam tak długo stało na tym leaderboardzie. Kolejny kroczek do przodu wykonany?
Pewnie, no dzisiaj to było naprawdę super. Skok był bardzo, bardzo, bardzo dobry. No i cieszyłem się, że mogłem tam stać.
To jest jakieś nowe, lepsze czucie, także do tej skoczni, którą znasz pewnie jak własną kieszeń?
Nie, wydaje mi się, że to jest wszystko kwestia takiego budowania, takiego dobrego czucia, dobrego samopoczucia, że wszystko jest w porządku. To, co mówiłem i w Oberstdorfie, i w Garmisch, myślę, że ze skoku na skok będzie mi łatwiej po prostu poprawiać pewne drobne rzeczy. No dzisiaj w pierwszych dwóch skokach nie grała na przykład pozycja, była lekko niestabilna, a mimo tego i tak te skoki były dobre. W kwalifikacjach utrzymałem pozycję, no i wszystko poszło tak jak należy.
Wiesz, to też fajnie po liczbach wygląda. Wiem, że ty niekoniecznie przepadasz za takimi analizami, ale te prędkości nawet wtedy, kiedy pozycja nie gra, i tak są już bardzo fajne na rozbiegu.
O, trzeba było mi tego nie mówić, bo <laughs> nawet nie wiedziałem. <laughs> Ale no to spoko, no dwa w jednym.
No tak. Dwa w jednym. No i a propos dwa w jednym, to będzie jutro polski pojedynek, nawet dwa, bo ty skaczesz z Jaśkiem, a Dawid skacze ze Stefkiem w parze, więc walka będzie bratobójcza. Uważaj, żeby czegoś do jedzenia nie dosypali.
<laughs> No z jednej strony szkoda, ale z drugiej strony no, to są skoki, wszyscy mamy takie same szanse. Każdy z nas musi po prostu zrobić to, co umie najlepiej i tyle.
Trzymam kciuki, żeby cała wasza czwórka awansowała jutro. Czterej ostatni będziecie jechali, niech cała czwórka awansuje. Będzie to wtedy piękny dzień.
Dziękuję. Też tego sobie i wszystkim nam życzę. Dzięki.